W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Majówkowy weekend nie dla wszystkich skończył się dobrze. Ze względu na wzmożony ruch na drogach i niebezpieczne sytuacje liczba wypadków była duża. W Wielkopolsce było ich łącznie 40. 5 osób poniosło śmierć, 47 osób zostało rannych. Przez najbliższe 2 tygodnie nie będą kursowały tramwaje przez ulicę Głogowską. Trwać tam będzie remont torowiska. MPK uruchomiło komunikację zastępczą, autobus linii T5. Po poniedziałkowym meczu Lecha Poznań z Rakowem Częstochowa doszło do szarpaniny zawodników i działaczy Kolejorza z fotoreporterem. Próbowali oni wyrwać jemu aparat. Poszło o zdjęcie, które zdaniem działaczy Lecha było nieodpowiednie. Stowarzyszenie Fotoreporterów wydało oświadczenie i żąda przeprosin od przedstawicieli Kolejorza. Była kostka betonowa, będą kwitnące rośliny. Na Międzynarodowych Targach Poznańskich powstanie ogród kieszonkowy. Będzie pamiątką po Europejskiej Konferencji Światowego Stowarzyszenia Przemysłu Targowego.
W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.